No witam. Ostatnio nie wrzucam nic na Instagrama z treningów, bo jestem chory, ale jutro chcę pójść na trening i nie poddam się, nie zrobię tak, że będę chory, to nie pójdę, tylko jutro już po prostu idę i już. Znaczy, jeśli chodzi o kwestię zarażania, to już nie zarażam, ale przez 3 dni byłem po prostu chory i teraz zbliża się czwarty dzień i jest po prostu ciężko. Trochę głowa boli, katar, smarki i tak dalej. Ale jutro idę na siłownię. Jutro idę na siłownię i się poddam się, po prostu jutro idę, robię trening i coś wam jeszcze powiem. Możecie to odebrać nawet negatywnie, możecie się obrazić, ale śmiać mi się chce z ludzi, którzy nie idą na siłownię i odwlekają, bo nie chce im się. Są ludzie, którzy pomimo choroby, albo jeszcze pójdźmy dalej, są ludzie niepełnosprawni, na przykład bez nóg, którzy idą na siłownię i nikt ich nie musi tam zaciągać, motywować, żadnego kolegi czy koleżanki nie trzeba, sam idzie. I co?